Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Ja mam wrażenie, że państwo nie zdają sobie sytuacji z powagi sytuacji, w jakiej znaleźli się pracodawcy i pracownicy. Do dzisiaj pracodawcy wstrzymują się z decyzjami w nadziei na rozwiązania, które już funkcjonują w innych krajach. Wstrzymują się z decyzjami, czy ciąć wydatki, czy zamykać przedsiębiorstwo, czy zwalniać ludzi. Dzisiaj rozstrzyga się przyszłość milionów polskich rodzin. Niestety to, co otrzymaliśmy dzisiaj, to jest nie tarcza antykryzysowa, tylko tarcza medialna. Jak to zrobić, żeby pokazać, że się pomaga wszystkim, ale żeby nikomu nie pomóc. I niestety tarcza biurokratyczna. Wszystkie te aspekty, o których przed chwilą mówił Krzysztof Bosak, sprawiają, że pracodawca teraz stanie przed ogromnym dylematem. Po pierwsze, czy ma skorzystać z ulgi na swój ZUS, czy skorzystać z dopłaty do podstawowego pracownika. Po drugie, czy podjąć ryzyko, bo on nie wie, co będzie za miesiąc, 2, 3, 4, skorzystać z dopłat do pracownika, ale będzie miał obowiązek utrzymania tego pracownika. To wszystko kieruje się do takiego rozwiązania, że pracodawca powie: dziękuję, zamykam interes. To nie są rozwiązania, które pomogą utrzymać miejsca pracy w Polsce. Niestety te rozwiązania mają służyć, mam wrażenie, tylko urzędnikom. Wprowadzanie ewidencji ozusowania umów o dzieło w momencie sytuacji kryzysu jest całkowicie absurdalne. Państwo tym stanem nadzwyczajnym, wprowadzonym de facto, ale nie de jure, wysyłają państwo całą gospodarkę, pracodawców, pracowników do kwarantanny. Państwo powinni w takiej sytuacji wysłać też do kwarantanny podatki i opłaty, ponieważ nie będzie z czego ich opłacać. Szanowni Państwo, wnoszę o to, by jak najszybciej wdrożyć poprawki przedstawione przez Konfederację, bo tylko to zapewni jak najszybsze wsparcie miejsc pracy, tak by Polacy mieli za co jutro kupić chleb. Dziękuję bardzo.